Jest rogatek. Ale ty. Jest rogatek.
Wojtek, gdzie druga rączka?
Cicho, cicho, cicho. Idź malutki.
Jeszcze nie, Gosia. Marta, złap Milenkę. Milenkę.
W miejscu, w miejscu, w miejscu, w miejscu.
Drodzy mili goście, serdecznie Was witamy. Na naszą ostatnią uroczystość pięknie zapraszamy. Będzie trochę śmiechu, będzie trochę łez, ale się nie martwcie, po życiu już tak jest. Coś się zaczęło, coś się skończyło, ale najważniejsze, że razem nam tu dobrze było.
Dziś ostatni raz w przedszkolu razem się bawimy, a jesienią tak jak ptaki w inne strony polecimy. Było nam tu dobrze i bezpiecznie, za co dziękujemy bardzo serdecznie. A za nasze niegrzeczności i łobuzowanie proszę nam wybaczyć, nasze drogie panie. Gdy maj nadchodzi i kwitną kwiatki, a ty już kończysz swe 7 lat. Żegna zerówkę lub sześciolatki i zaraz ruszysz dalej w świat. Hej, przedszkole ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. Hej, przedszkole ukochane, co Bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. A kiedy czerwiec, jak woda płynie, nadchodzi lata, nadchodzi dzień. Dla wszystkich chłopców i dla dziewczynek przedszkole właśnie kończy się. Hej, przedszkole ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. Hej, przedszkole ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. Do widzenia, trzeba na drogę, bo po wakacjach nie wrócisz już. Wspominaj często przedszkolne progi, by miłych wspomnień nie krył kurz. Hej, przedszkole ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. Hej, przedszkole ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. Dzisiaj dla Was występujemy, nic a nic się nie boimy, dużo już umiemy. Kiedyś tak nie było, wiecie o tym sami. Baliśmy się wszystkiego, nawet naszej pani.
Byłam bardzo przestraszona, mocno mamy się trzymałam i choć dziwi mnie to teraz często łezkę w oku miałam.
Gdy w przedszkole witałam, jako maluch zapłakany, nie mówiłam dzień dobry, tylko trzymałam się mamy.
Pani prędko nam pomogła, była dla nas bardzo miła, przytuliła, pogłaskała, w trudnych chwilach z nami była.
A teraz zobaczcie, jaka wielka odmiana. Czytam, liczę, śpiewam, tańczę i nie trzyma mnie mama. Za to, że tak wiele umiem, dziś dziękuję za to. Bądźcie ze mnie dumni, mamo i tato.
Dobrze. Będziemy śpiewać.
Przedszkola czas już minął nam i jest nam jakoś smutno. A nasza pani w kącie łka, bo rozstać nam się trudno. Patrzymy na nią z żalem tak, a w oczach pełno łez. Jesteśmy znowu w sali, gdzie wspomnień tyle jest. W jednym uścisku złączmy dłonie, niech wszystkie panie przyjdą też. I tak się wspólnie pożegnamy, przedszkola nadszedł kres. W serduszkach naszych pamięć tkwi o dniach spędzonych tutaj. Tak dobrze razem było nam w przedszkolnych ciepłych chmurach. W przedszkolu to ostatni dzień, rozstania nadszedł czas. I powolutku, cicho już opuszczamy was. W jednym uścisku złączmy dłonie, niech wszystkie panie przyjdą też. I tak się wspólnie pożegnamy, przedszkola nadszedł kres. W jednym uścisku złączmy dłonie, niech wszystkie panie przyjdą też. I tak się wspólnie pożegnamy, przedszkola nadszedł kres.
Anielka.
Dzisiaj jest dzień ważny, wszyscy o tym wiemy, bo my siedmiolatki do szkoły idziemy.
Żegnamy przedszkole i dobre w nim chwile, kiedy na zabawie dni mijały mile.
Panią dyrektor żegnamy serdecznie i prosimy o uśmiech jej miły. I niech o dzieciakach pamięta, co nie zawsze grzeczne były.
Dziękujemy wszystkim paniom, że codziennie były z nami.
Że uczyły wierszy bajek, jak się ubać i czym się najeść.
Jak się umyć i jak kłaniać, i skakania, i biegania.
To herbatki nam szykował, my doskonale to wiemy, więc za to pani Moni i Kasi bardzo dziękujemy.
Żegnamy koleżanki i miłych kolegów żegnamy. Oni w przedszkolu zostaną, a my we wrześniu rok szkolny powitamy.
Naszym rodzicom też pięknie dziękujemy, że w tym przedszkolnym czasie bardzo wspierali nas i z tego miejsca im obiecujemy, że dumni nas będą jeszcze nie raz.
Dziękuję, dziękuję. Rodzice, kochani.
Idzie Paweł wesoło pierwszy raz do szkoły, nie boi się, Pawle?
Ja bać się, a czego? Każdy chłopiec w szkole będzie mym kolegą. Są w szkole koledzy, są nauczyciele. Nauczę się wkrótce różnych rzeczy wiele. Mam już 7 latek, idę w samą porę. Obiecałem pani w przedszkolu dla wszystkich być wzorem. Obiecałem mamie, obiecałem tacie i dotrzymam słowa, wnet się przekonacie.
Dobry.
Kończymy już przedszkole, do szkoły czas. Zeszyty i kanistry wołają nas, a my nie chcemy, nie chcemy jeszcze iść. Tak bardzo nam tu dobrze, że nie chcemy wcale jeszcze iść. Tak bardzo nam tu dobrze, że nie chcemy wcale jeszcze iść. Wakacje szybko miną, a potem już zadzwoni pierwszy dzwonek, lekcje tuż, tuż.
A my nie chcemy, nie chcemy jeszcze iść. Tak bardzo nam tu dobrze, że nie chcemy wcale jeszcze iść. Bardzo nam tu dobrze, że nie chcemy wcale jeszcze iść. Wakacje szybko miną, a potem już zadzwoni pierwszy dzwonek, lekcje tuż, tuż. A my nie chcemy, nie chcemy jeszcze iść. Tak bardzo nam tu dobrze, że nie chcemy wcale jeszcze iść. Tak bardzo nam tu dobrze, że nie chcemy wcale jeszcze iść.